Gratka dla miłośników koreańskiej motoryzacji. Na parkingu Centrum Handlowego M1 odbył się szósty wielkopolski zlot samochodów marki daewoo. Fani tych pojazdów mieli okazję wymienić się doświadczeniami i pokazać, że auta nie z najwyższej półki też mogą być piękne i pożądane. Darek Milejczak.
Tak pracuje silnik daewoo Espero z 1999 roku. Pod maską 95 koni pali niespełna 8 litrów na 100 kilometrów.
Dobry samochód w przystępnej cenie.
I to właśnie sprawia, że na polskich ulicach bardzo łatwo znaleźć Matizy, Nubiry czy Lanosy. Jak mówią sami użytkownicy tych aut, miłość do nich, jak dobre wino, dojrzewa z czasem.
Najpierw zakup samochodu, nie wiadomo jaki będzie i czy człowiek będzie zadowolony. Później z każdym przejechanym kilometrem, że tak powiem, człowiek nabiera sentymentu.
Celem szóstego wielkopolskiego zlotu daewoo jest integracja właścicieli koreańskich samochodów. Przede wszystkim jednak ważna jest wymiana doświadczeń i cennych rad.
Po to, żeby sobie pomagać, odpowiadać na pytania, na które nie zna się odpowiedzi odnośnie daewoo.
Na przykład ile takie samochody palą i czy często się psują.
Przede wszystkim są bezawaryjne, są to bardzo wdzięczne samochody do codziennego użytkowania. Części są naprawdę groszowe, eksploatacja jest naprawdę tania.
Dla niektórych nawet bardzo tania. Przejechanie 100 km daewoo Tico kosztuje zaledwie 15-20 zł. Jak mówią organizatorzy zlotu, daewoo zdobywają coraz większą popularność i to nie tylko wśród panów.
Nie wiem dlaczego, ale to mi się akurat podobał. Ta marka mi przypadła do gustu i dlatego wybrałam Matiza.
Samochody marki daewoo wyjechały na nasze drogi w 1997 roku. Niestety polsko-koreański romans trwał krótko, bo do 2004 roku, ale samochody zostały. Szczegóły dotyczące kolejnych zlotów daewoo można znaleźć na stronie www.daewooforum.pl. Dariusz Milejczak, Puls Dnia.